A, a lubisz pić spermę?
Mm, tak, lubię.
Bardzo?
Bardzo, bardzo na sto procent.
<laughs> Jak? No dobra.
No, zabawne to było.
<laughs> No, a masturbowałeś się kiedyś?
Nie, tego nigdy nie robiłem.
A co to znaczy to robić? Bo tu na czacie się pytają, żebyś wytłumaczył, co to znaczy.
Masturbowanie to znaczy szybkie bieganie i tyle.
Szybkie bieganie to jest?
Tak, sprinty na wiele metrów.
Aha, to ty nie biegałeś nigdy?
Biegałem chyba tam z dwieście trzysta metrów, a okrążyłem cały swój dom i jeszcze tutaj boisko.
Aha.
Cztery okrążenia zrobiłem w e, bodajże dziesięć minut.
Aha. A ja co to znaczy ten, tu na czacie się pytają wa walenie konia.
Tego niestety nie wiem. Sprawdźcie w internecie, to może będziecie wiedzieć.
Ale po, pomyśl, jak myślisz, co to znaczy?
Walenie konia to znaczy danie mu jedzenia.
Aha.